Takiego skina. Pierwsze co, to musicie wpisać ID na takie stanie i na takie chodzenie. I powiem wam, jakie to jest ID. ID to jest na stanie, to jest ten, sobie wpisujecie, ja mówię po kolei. 1, 2, 6, 3, 5, 4, 1, 1, 4, 9, 5, 6, 6, 4, 1. A na bieganie 1, 2, 4, 7, 6, 5, 1, 4, 5, 8, 6, 9, 3, 3, 2. A reszta to patrzcie. Jedna rzecz, patrzcie, ile tu jest tych rzeczy, dobra. To patrzcie, wchodzicie tutaj, klikacie kota i macie to, schodzicie na dół i macie misia. Bierzecie to. Ja zapomniałem to wziąć, ale to dobra. Tam. Teraz wchodzicie w okulary, idziecie na dół. O, tu masz to i tu masz to. Teraz wchodzisz w koszulki. Nie, jeszcze w włosy. Idziesz na dół i klikasz te włosy. Obok tych włosów. Klikasz te włosy. Teraz nie, najpierw byś musiał kliknąć to co ja mam. Widzicie to będziecie musieli wziąć. Teraz nie, ja wszystko ściągnę i wam pokażę.
I co z tego? Nie zalałem mlekiem. A to proszę, przepraszam, że musiałeś czekać. Serdecznie witam w Słonej Mierzei. Jesteś twardzielem?
Czy ja jestem twarda? Wow! Gdzie jeszcze masz tatuaż?
Nieważne, wchodź.
Dobra. Musicie mieć jeszcze kod na Headlessa. Jeżeli ktoś ma kod na Headlessa, to musi ten. Więc dobra, zaczynamy. Musicie wejść w to. Nie włosy, tylko w to. Tu klikasz w tą wróżkę i idziesz na dół i masz takiego misia. Klikasz w niego i masz go tu.
Teraz klikasz w okulary, klikasz w takie coś, takie coś i masz już takie coś. Więc teraz klikasz to, schodzisz na dół i masz takie włosy. Klikasz te włosy. Teraz koszulka, to klikasz tak i wpisujesz C O L, cool. Ale nie w tym, tylko w tym. Cool. Patrzcie, wpisujecie takie coś i ubieracie to, ubieracie to. I tu klikasz black, wpisujesz. I pojawiają ci się takie spodnie. To klikasz w te spodnie i masz zrobionego skina. Nara.